A druga sprawa, że ej,
Oskar,
Ty, ja, macie, macie szansę, macie szansę, bo Ernesta chyba nie ma.
teraz też nie widzę menu. Ej.
zapukaj mu w ścianę czy coś.
Nie widzę menu.
Oskar.
Pukałem.
Fajnie, że w dół mogę jeździć.
Ja wziął tak zajebisty samochód, że... Fioletowi wygraliście, spokojnie.
Ale co, wylatuje, czy...
O, pierwszy ja.
Lancia, Lancia, ona tylko dobrze wygląda i na tym kończą się jej plusy.
Nie lubię pierwszy jechać.
A będzie szybka pewnie.
Jest szybka, ale szkoda, że ona nie jedzie prosto.
Skąd wziąłeś Lancie?
Nie potrafi jeździć prosto. Chociaż może w tej grze jest inaczej.
To jest stara Lancia.
Ernest. Zapukaj mu jeszcze raz w ścianę.
Ja mam nadzieję, że ona stroluje, nie? Bo jeżeli go nie ma...
Zrób, kurwa, młotem dziurę.
Jak leży.
Jak flash, tak, przebij się tam do niego.
<laughs> Kurwa.
Jedzie.
Jedzie.
Ale się nie odzywa. Pewnie gada przez telefon. Uuuu, panowie, ale kadet ma wydech.
Ja nie będę miał czasu jak kondiash. Ja będę miał słaby czas.
Dziurę ma na pewno nie jedną. Ja już to czuję.
Ale to pierdzi.
No i laga miałem. No to świetnie. No to panowie...
Mi też się to czasami zdarza.
Panowie, ma, mam czas gorszy od wody.
Paweł!
Ja się nie ma, ja się nie mam czasu.
<laughs> Je, jedź kołami, tak.
No, kondiash mnie wyprzedził. Tragedia. Lag mnie złożył.
O, jeden lak nawi poskładany.
Szkoda, nie pytaj.
No ale idealnie przed zakrętem w górę wjechałem prosto.
Ja cię sabotowałem, przepraszam.
I do skały.
Ale to był lag internetowy czy lag growy bardziej?
Nie mam pojęcia.
Bamber, ty co zrobiłeś?
Ale już...
Mówię, nie pytaj.
Bamber, co zrobiłeś?
Nie pytaj.
Ej, ale co zrobiłeś?
Próbujcie, może wam odpowiem.
Czyli Bambrowi też nie poszło. No to...
O chuj. Żyję.
No to auto takie nie najciekawsze, muszę przyznać.
A ty masz jaki samochód?
Nie wiem.
Wydaje mi się, że w latach siedemdziesiątych żaden nie jest zajebisty. Tak mi się jakoś...
To fajnie, że takie wziąłeś.
Ja bym brał Lancię, jak wszyscy są.
Yy, pytanie tylko, można się rozjebać, czy nie można?
I kto za mną jedzie?
Nie można zginąć, nie można zginąć. Można tylko dostać epilepsji.
No wiem.
Ej, mnie Wolf wyprzedził Lancią.
Mówiłem, że jest szybka. Ponad niebieskim.
Jezus Maria, ja tak tragicznie po tej przerwie jeżdżę.
No bo w tym, w tym nowym dircie ona jest beznadziejna. Myślałem, że to też będzie pojebana.
O, ładnie, ładnie.
<laughs> Cześć Kamil.
dwadzieścia cztery sekundy.
<laughs>
O chuj.
Kto ma straty? Ty?
Gdzie Dawid?
Ja. Ja ci mówiłem już.
Dlatego się pytałem, czy może się rozjebać, jeszcze jakaś cicha nadzieja była, wiesz? Może ktoś u nich zjebie.
Masz jakieś ladżyki Navi, nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem dlaczego. Nie mam pojęcia. Jezus Maria, przyjechałem dwadzieścia cztery sekundy za Kondiaszem.
Ty wziąłeś Forda.
Kto? Ja?
Tak.
Jak masz Forda, to nie jesteś dobra morda.
Hamuj, hamuj, hamuj! Hopie!
Och. Już się zapatrzyłem na minimapę.
Przez Nawiego straciłem rytm całej jazdy, kuźwa. Tyle, że jeszcze mnie jebnął.
Ryb.
I lol, byłem przed...
To jest ogólnie...
A dziewczyny lubią prąd.
Ja, ja wiem, Paweł, ja wszystko rozumiem.
Ja tragiczny pech.
Paweł, ja wszystko rozumiem, to...
Tragedia.
A nie wiesz, że ja byłem dwa sektory pierwsze przed tobą.
No my z Jurim jesteśmy na podobnym poziomie.
No ale moja wina, że Paweł postanowił się zemścić za sorry, musiałem ci się wjebać?
Co, co, co?
Pamiętasz, że kiedyś Ernest cię rozjebał? Nie pamiętasz.
A faktycznie, co, coś było, coś było, ale...
No. A Ernest, to sorry, musiałem.
Ja no,
Pamiętasz, to było, to było tylko rok temu.
No. To ostatni, ostatni raz jak graliśmy, Paweł, nie pamiętasz?
ja na, ja nadal pamiętam.
No.
No jak mam nie pamiętać? To co ty robisz na studiach, ja nie wiem.
Ja, pan, ja pamiętam, jak Ernest miał zielone do teraz.
<clears throat>
Bomber, ale naprawdę liczyłem, że chociaż ty tą drużynę pociągniesz, ale...
Ale beda był przed Jurim.
Dobra, teraz pojadę lepiej.
Teraz kadetem.
Jestem ostatni.
Prowadź nas, Navi.
Pierwszy jedzie Wolt.
A, tam jeszcze lancia taka niska się schowała.
Wybij go z rytmu.
To jest za mną?
Ja. To mnie wybije z rytmu.
To się szykuj. Jak się zastanawiałem, czy na waszych oczach tak się spektakularnie
Myślisz,
<laughs> Zjebać z klifu.
zjebać skarpy, ale... <laughs>
Ja bym klaskał.
żeby tak w prawo od razu?
Osobiście ja bym klaskał, ja bym był pod wrażeniem.
A tak w zwolnionym tempie, byś, żebyś spadał. Jakby było w Need for Speedzie. Ale Bomber jedziesz!
Wow, tracę tylko sekundę, nie dwadzieścia cztery.
A to pierwszy sektor.
I tam po pierwszym traciłem. Tyle. Ja na pierwszym dostałem, złapałem tego laga.
Aha, no tak.
Amber.
No.
Zrobiłeś coś?
Ale Nawi, powiem ci, że już jesteś czwarty.
Tak? To ładnie.
Tak.
Dobrze mi idzie.
No, Amber, co ty robisz?
Nie umiem tym jechać. Za chuja. Ja mam non stop kurwa bączka.
A ja mam lagi.
Mi się tak super jedzie na samochodem, że to jest masakra.
Nie kłam.
Widzisz, Konrad?
Mi się tym, mi się tym kadetem tragicznie jedzie.
No właśnie, no ja mówię, ja mam co chwilę bączka.
To dobrze, że nasza drużyna go wybrała.
Co mówiłeś, Bamber?
Ja mam co chwilę bączka tym autem, B D już mnie wyprzedził.
Tragedia. Tragedia. On w ogóle skręca, jakby chciał, a nie mógł.
No liczą się chęci chyba.
Nie wiem, kto, a ty Kondiash za mną jedziesz, nie?
Ano.
On już cztery sekundy prawie tracę, a miałem po dwóch pierwszych sektorach miałem taki ładny czas.
Ej, wiecie, że w tych wagonach są ludzie z aparatami fotograficznymi?
Na wycieczkę do Oświęcimia jadą.
No nie, no poważnie.
Ty jesteś pojebany. Skasował mnie. Ja. Zajebał mi, oj tam.
Mm, patrz jak się kurwa lata bokiem.
Ale masz super partnerów drużynowych, yy, Paweł.
Jeździł go. Że on mnie skasował. Ja miałem czas podobny do Nawiego.
O.
Chętnie zobaczę ten kabaret.
Amber mi zajebał, zajebał mnie z trasy.
Kurwa, Hubert. <laughs>
Szkoda, że nie patrzyłeś sekundę wcześniej.
Aż jestem ciekaw.
Ja tylko widziałem, jak
Ja dachowałem.
Aż jestem ciekaw.
zajebałeś, po czym drzwi, drzwi, kurwa drzwi. Drzwi ci automatycznie odpadły.
O, ty
Ale ci się świetnie bawią.
Yuri?
No.
Paweł, zobacz, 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 jak, co robią twoi koledzy z drużyny.
<laughs>
To powiedzmy, że...
Ty, Oskar, robisz.
Yuri.
Powiedzmy, że oboje byli za Rallycrossem. <laughs>
Yuri.
kurwa, beda, dalej, bo ja nie zdążę.
No, za chuja nie zdąży.
Ja nie wierzę.
No, pani kot i mysz.
Mm. Ja jeżeli użyję chociaż delikatnie ręcznego, to jest bączek automatycznie, nie da się.
Przesiadka, przesiądź się do tego.
Kot i mysz.
Ja nawet nie tknąłem ręcznego.
Mówiłem od początku, proszę bardzo.
No.
Zdążę. Tak naprawdę Lancia najlepsza, ale Konrad powiedział, że nie.
Ale patrz, Hubson coś ty zrobił, że ja jestem cztery sekundy lepszy od ciebie.
No, dachowałem, drzwi mi odpadły, więc tam.
Za zabił paru kibiców przy okazji.
Ja tam pchałem się z Bambrem, trzy razy wyleciałem, kilka razy się kulałem.
Nie, już kurwa nigdy w życiu kadety.
Ale nie, fajnie było.
Hmm? Bardzo miło.
Teraz mam ryby wziął koło mnie, nie? Zresztą, bo nawet, że będę jechał pierwszy, zatrzymię się i poczekam na ciebie.
Jedź do tyłu jak bury.
O!
A na koniec jest ten? Monte Carlo?
E...
Nie, teraz będą trzy śnieżne zając.
Teraz jest Monte Carlo.
Teraz jest.
Pablo.
No, no ja teraz widzę, bo teraz mi się załadowało.
Aha.
Tej mapy kompletnie nie znam. Tej trasy, sorry.
No to...
O, jestem pierwszy.
Ona jest wąska,
Oskar, który jesteś?
Ostatni.
więc...
Wo wąska.
Jesteś ostatni?
No.
Wąska.
<laughs>
Po, poczekać na ciebie?
Nie no, jedź tam.
O, wyleciałem.
Ale niedobrze, że jestem ostatni. I tym bardziej, że przede mną jest Konrad, mogę nienawiść czasu.
Jak to jest za mną?
To się odwróć. Hubert, ja.
No tak, głowy nawet mu się nie chce okręcić.
No. Dobrze, że mam krzesło obrotowe.
<laughs> W samochodzie.
Ty, ty Konrad.
Na razie to była cały czas prosta. Delikatnymi tylko jakimiś tam.
Faktycznie jest ciasnawo.
To jest jeszcze ten łatwiejszy. Jest piątka. Mm.
Kurwa, ale skacze mi to wszystko.
Konrad pełen but, nic nie hamuj. Dokładnie.
Tak robię.
Dopiero ten pierwszy nawrót tylko.
O Jezus Maria.
Uuu, żeby nie było,
Śnieg jak zabierzesz.
Ten, który teraz ma.
nie ostrzegałem, później będzie lód.
O, Beda, jestem gorszy od ciebie.
Kurwa, jedź.
A ja już jadę, jadę po lodzie. I z lagami jeszcze.
A ja wjechałem w górkę i stałem na boku chwilę.
Fuck, to gruby czas. Dwie sekundy za Ernestem jestem.
No spokojnie, teraz to się zmieni.
No nie no, ale Panancia jest super. A Konrad niebieskie. Ja bym ją wziął. Już wygląda jak to.
No ja... Jebane lagi.
Ja pizgam. Ale tu jest tragedia.
Ja mam wycieraczki luźne.
Najgorzej jak wchodzę driftem i mi zalaguje i stoję bokiem. O kurwa.
Ja jestem ale niecałą sekundę za bedą.
Beda wy, wy, ten z Wolfem prowadzi.
Beda, masz najlepszy czas.
Ale ja sta stałem na boku.
Ja cały czas stoję bokiem. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Laguje mi w cholerę, na każdym zakręcie wypadam.
No ja jestem Beda cały czas gorszy od ciebie. Mi nie laguje.
O, dobra. Ja jestem pierwszy.
Jak mi zalaguje na zakręcie, to momentalnie wypadam.
No to nie wiem, jakim cudem ty jesteś szybszy ode mnie.
No bo no raz zjebałem po prostu.
Ty, Hubson, jedziesz za mną?
Tak.
Kuźwa i drugi.
Teraz stoję tyłem. Dobra, już nie będziesz, już nie będziesz gorszy. Stałem pięć sekund w jednym miejscu.
Tak.
Ja już jestem się za tobą gdzieś.
Konrad i tak.
No ja się prawie zatrzymałem na tym zakręcie.
Ale długo mnie dusi na tym biegu.
Ja stałem tyłem.
Jezus Maria.
No, dziewięć sekund beda.
Wow.
No bo tam stałem cały czas.
Ale mi śwignęło nim na wyjściu.
Ale tylko mi tak laguje, czy on też to tak laguje?
Mi już teraz nie laguje.
Mi nie.
Ja pierdolę.
No ja patrzyłem się, czy laguje i...
Jak, gdzie ty to sprawdzałeś? <laughs>
<laughs>
Kurwa, gdzie jest tu ping napisany?
Ale no ja mam włączony przez Nvidia.
Kuźwa, beda i mam cię wyprzedzić.
Generacja, że się pokazują F P S.
Nie dam się. Uważaj, bo zaraz zahamuję. Mam, y, Ernest, ci skacze, czy ci nie skacze?
Nie?
To jest pojebane.
O, ci się zaciesnął, chłopak.
<laughs> Próbowałem jakoś, nie, nie walnąć cię.
Ej, bagażnik mi się otworzył.
Się kurwa dirt lagował, to jest skandal. Switch chodzi płynnie, ale nie, dirt się będzie zacinał.
Słaba optymalizacja.
Albo za wysokie detale.
O Jezu. Dużo straciłem do
Przez tą kartę graficzną z B M A. <laughs> Ej, ty kamera.
Wiesz?
O. Fiaty to są Fiaty tam. Polskie samochody.
Polskie.
Ten rodzynek.
O kurwa.
Yuri?
Ja tak myślałem, cicho, ciemny, nic się nie odzywa, całą drogę. Teraz też, że o, patrzcie. Halo, Oskar.
<laughs> Słucham.
<laughs> Nice. Jeszcze półtorej, mi- nie, dwie minuty.
Kondi? Kondi?
Co?
Jak tam Daisy wygląda?
Tak samo.
Jakieś osiągnięcie wbiłem.
Tak samo jak wcześniej.
Czego się spodziewałeś?
Autoryzowane vehicles only.
<laughs> Tak tam jest napisane, autoryzowane. <laughs> Tylko, au, ty, tylko autoryzowane wehikuły.
I vehicles przez K. To tam za mną Yuri Navi. Navi zamyka dziś.
No bo to jest ostatnia trasa, nie? Tak?
Chciałbyś? Nie, nie.
A nie czwarta?
Czwarta.
O ma. Jeszcze kot i mysz.
O, jest coraz gorzej. Skacze mi jak pojebane. dwadzieścia F P S-ów, pasuje, jedziemy.
Ja jadę kamera z środka i tu zauważyłem, że jest kierownica po prawej stronie.
Mhm.
Ale czadowo. <laughs> Jadę tak. Po prawej jeszcze nie jechałem. O,
<laughs> O chuj, nie podoba mi się to.
o jest super. Nic nie widać. Jeszcze jak...
Doświadczenie jak w kinie pięć D.
No. Jeszcze nie mam linii narysowanej, to już w ogóle wstaje. Widzę drzewa i...
Szak mnie zatrzymał.
A nie mam czasu na mapę.
Hubson, jak się, jak to się stało, że jesteś gorszy od Bedy?
Wycieraczki mi się włączyły. Jadę kamera z środka. Jedynka, dwa, trójka, cztery. Gravel. Są też, trzy.
O kurwa.
Kamera z środka mi nie służy.
Betonowe słupy.
Może dlatego, że masz z drugiej strony kierownicę.
No tak.
Ty, bo tu się korek zaczyna robić.
O Boże. No to.
Kto jedzie za mną? Jej.
No to wyleciałem. Byłem kurwa czwarty, trzeci. Ja.
Paweł, nie przejmuj się. Będzie kot i mysz, komuś zajebiesz, od razu będzie weselej.
O.
Zwłaszcza jak swojemu.
<laughs>
O
Ja nie wiem, jak blisko jestem po tej lewej stronie bandy.
Stoję bokiem.
Co? <laughs> Zjechali mi z drogi obaj, no dzięki.
Proszę, Oskar.
Spasiba.
Oni mi ślad wyjechał.
Kondisz czy czego na pierwsze?
Nie wiem jakim cudem, ale byłem nadal czwarty, pomimo tego, że leżałem.
Może dlatego, że nie wiesz, co ja z Wolfem robiłem. Ja mam jest siedemnaście sekund straty do Kondiego.
Pograne. <laughs>
Ale cię fajnie przerzuciło.
Miałem drugi czas. O, nawet nadal mam.
<laughs>
No i trzeci.
Bum. A leżałem. Wyjechałem poza trasę.
Ja sobie stałem w lesie przy drzewku. Wygraliśmy!
Ty, bo oni odrabiają.
Chociaż coś.
<laughs> Uwaga.
Minuta trzydzieści
Minuta trzydzieści dziewięć?
No kurwa.
dziewięć.
O ile się nie mylę, to nawet jeden może się rozjebać u was. <laughs>
Szkoda tylko, że nie idzie.
Nie idzie?
Nie.
Nie, a jak nie dojedzie, to co?
To B...
Dostaje się karę ileś tam sekund.
No tam czterdzieści trzy ileś tam.
Teraz pierwszy jadę.
Hubert go, Hubert go tam tak usztywni, że naciśnie strzałkę w lewo lekko i od razu jest kurwa obrócony.
Tak? A potem szybko w prawo skontrowane.
<laughs> Tak, tak, będzie z całą trasę kontrolował.
A jeszcze jakaś kamera, z której nie widać.
Dobrze, że ta trasa jest w tą stronę, a finish nie jest na tym most, na tym, tym drewnianym, nie wiem.
Pamiętasz trasy? Przecież ja to gram często, a nie znam.
No ostatnio jak graliśmy, to przecież wszystko było grane.
Oro ostatnio jakieś dwanaście miesięcy temu, no może?
Ten samochód jest chujowy na śnieg.
O.
Ogólnie jak ktoś ten, to zaproście później Burego, bo mi napisał dajcie zapro.
Dobra.
Ale to musi znaleźć y, ósmego. To śmiało.
Tak, to ogólnie chyba obróciłem się w trzysta sześćdziesiąt stopni chyba dziesięć razy.
Widzisz, Hubert?
Hubert, ale zapro na Skype'a, nie, na, nie do Dirta.
Mówiłem!
Chociaż raz jestem pierwszy.
Mówiłem, że Lancia jest chujowa. Mogę w sumie dopowiedzieć, że chodzi mi, że na śniegu, ale...
<laughs>
Tylko na śniegu mi się właśnie nią źle jedzie.
Jak wam się kiedyś zdarzyło grać w tego Dirta Rally, to nie, nie polecam tej Lanci, naprawdę.
Też nie polecam. Już to Hołowczyc.
A wiecie jaki kadet jest zajebisty na śniegu? O Jezu, panowie. Żałujcie.
Chciałbym to poczuć.
Znaczy, ja tam akurat nie narzekam, mi się całkiem dobrze tym kadetem jedzie. Chyba że mój czas pokaże co innego, bo w sumie go nie widzę.
Po, na razie u mnie jesteś trzeci, za mną i Konradem.
Nie ma tragedii.
O, za Konradem dwie, dwie sekundy jesteś.
O Jezus Maria. Oto. Teraz straciłem.
Jest ściana śmierci.
Ja tam przy tej ścianie śmierci zawsze tnę przez tą zaspę, bo idzie. Ona tam nie wybija.
Tak?
Mhm.
No ja kiedyś właśnie na niej zginąłem.
O kurde. A że jestem ciekaw. Czasów.
A, a kiedy dojadę na Bedarusa?
Tu nie ma, tu nie ma Bedarusa.
O, Wolf. Wolf ładnie.
Kurwa, okręciłem się na samym końcu.
<laughs> Wolf dead.
A!
Na Bedarusie.
I to przez kogo?
Sorry, ale musiałem ci się wjebać.
Ja nie wierzę w to.
O, Hubson ładnie.
Ja byłem trzy sekundy przed Nawim. Byłem trzy sekundy przed Nawim. Który wiadę? Jebane gówno. dziesięć sekund na tym straciłem.
Nie mogę puścić gazu, bo straciłem tam za dużo.
<laughs> Lumber skocznia. Telemarkiem lądował.
O, Hubson ładnie.
No jeden błąd po drodze.
Ja teraz tylko na końcu. Ja miałem trzy minuty, bym miał koło. To nadal jedzie.
<laughs> Chcę minąć ludzi, nie chcę się wjebać.
Próbuję! Prawie się udało.
Jedź tamtą, no tam jedź.
Ja.
Nie dadzą ci.
Ty weź wypchnij tego twojego pilota za drzwi.
<laughs> O proszę.
Patrz te manewry.
No, no słyszę. On zaraz tam silnik zarżnie.
Wszystko przystosowane.
Znowu wygrana.
Kurwa, ju- już było ciepło.
Jeszcze minuta. Uff.